Witam, nazywam się Łukasz Waligórski, zapraszam na sto sześćdziesiąte trzecie farmaceutyczne podsumowanie tygodnia, a dzisiaj w programie. Co piąta apteka w Krajowym Rejestrze Długów. Niejasny los suplementów diety z monakoliną K. Prezes Naczelnej Rady Aptekarskiej dziękuje prezesowi N F Z za porozumienie. Główny inspektor farmaceutyczny spotkał się z przedsiębiorcami. Prezydent podpisał ważną dla farmaceutów ustawę. Z najnowszych danych Krajowego Rejestru Dłużników wynika, że co piąta polska apteka jest zadłużona. Łącznie ich długi wynoszą ponad osiemdziesiąt trzy miliony złotych. Najwięcej, bo aż dwadzieścia trzy i pół miliona złotych, apteki są winne bankom, ubezpieczycielom, firmom leasingowym i faktoringowym. Kolejne dwadzieścia trzy miliony złotych firmom windykacyjnym i funduszom sekurytyzacyjnym, które przejęły należności od pierwotnych wierzycieli, a także siedem przecinek trzy miliona firmom z branży farmaceutycznej. Obrót lekami jest mało rentowny. Wprawdzie marzec przyniósł wzrost przychodów, ale nałożyła się na to wysoka inflacja. W efekcie nadwyżka została skonsumowana przez rosnące koszty stałe prowadzenia działalności. Aptekom pozostały do uregulowania kwoty z zakupu leków, których wymagalność przypadła na maj i kwiecień, czyli kolejne miesiące spadków. Mówi magister farmacji Karolina Wotlińska-Pełka, członkini Polskiego Towarzystwa Farmakonomicznego. Najwięcej niezapłaconych faktur i rachunków mają apteki na Mazowszu. Tam ich długi wynoszą około siedemnastu milionów złotych. Drugie w kolejności jest województwo śląskie, gdzie apteki dłużne są około jedenastu milionów złotych. Najmniej zadłużone są apteki w województwie warmińsko-mazurskim. Dokładnie dwudziestego drugiego czerwca weszło w życie rozporządzenie Komisji Europejskiej, które wprowadziło nowe wymogi dotyczące suplementów diety zawierających monakolinę K. Zgodnie z rozporządzeniem pojedyncza porcja produktu przeznaczona do dziennego spożycia powinna zawierać mniej niż trzy miligramy monakolin ze sfermentowanego czerwonego ryżu. Dodatkowo rozporządzenie wprowadziło dodatkowe ostrzeżenia na etykietach produktów zawierających w składzie monakoliny. Okazuje się, że to rozporządzenie budzi pewne emocje i pojawiają się różne interpretacje jego brzmienia, a te interpretacje dotyczą między innymi tego, czy w związku z wejściem dwudziestego drugiego czerwca tego rozporządzenia w życie powinny zniknąć z rynku suplementy diety, które nie spełniają tych nowych wymogów. Na stole są obecnie dwie interpretacje. Pierwsza mówi, że tak, że z dniem dwudziestego drugiego czerwca te suplementy, które nie spełniają nowych wymogów, powinny zostać ze sprzedaży usunięte i to między innymi robią Niektórzy producenci, tacy jak Aflofarm, którzy wycofują swoje suplementy diety z aptek, które nie spełniają tych wymogów, ale z drugiej strony są firmy, które podpierają się różnymi interpretacjami prawników, które stwierdzają, że w obrocie nadal mogą pozostać te suplementy diety, które zostały wprowadzone przed dwudziestym drugim czerwca, dlatego że one zostały wprowadzone do obrotu legalnie. Natomiast po dwudziestym drugim czerwca nie można już wprowadzać do obrotu, a więc produkować suplementów diety, które tych nowych wymagań nie spełniają. Więcej na ten temat oczywiście można przeczytać w portalu M G R kropka farm. Pojawił się u nas na ten temat bardzo obszerny artykuł, w którym przytaczamy obie strony, można powiedzieć, tego sporu. W tym materiale także opinie oraz oceny prawników tej sytuacji. Na początku miesiąca Narodowy Fundusz Zdrowia przekazał komunikat, z którego wynikało, że po dwóch latach pandemii powróci czternastodniowy termin wypłacania aptekom refundacji za sprzedane leki refundowane. Ta informacja wzbudziła kontrowersje i dużo emocji w środowisku aptecznym. Między innymi interweniowała w tej sprawie prezes Naczelnej Rady Aptekarskiej, pisząc list do ministra zdrowia. No i wiele wskazuje na to, że ta sytuacja została rozwiązana po myśli Naczelnej Rady Aptekarskiej. Ta przynajmniej wynika z podziękowań, jakie prezes Naczelnej Rady Aptekarskiej opublikowała na stronie N I A. W tym piśmie prezes Naczelnej Rady Aptekarskiej publicznie podziękowała prezesowi Narodowego Funduszu Zdrowia za podjęcie dialogu, który umożliwił wypracowanie rozwiązań satysfakcjonujących obie strony w kwestii zwrotu refundacji aptekom. Należy podkreślić, że tylko dzięki merytorycznej dyskusji możliwe było wypracowanie rozwiązań satysfakcjonujących obie strony, na podstawie których w dniu dzisiejszym za pośrednictwem systemu S Z O I przekazana została informacja wskazująca, że finansowanie płatności za zestawienia zbiorcze stanowiące podstawę refundacji będzie następowało po pozytywnej weryfikacji dokumentów rozliczeniowych wraz z ich załącznikami. Z treści tego komunikatu nie wynika jednak, po jakim czasie od tej pozytywnej weryfikacji dokumentów będzie następowała wypłata refundacji aptekom przez Narodowy Fundusz Zdrowia, dlatego wszystko tak naprawdę wyjdzie w praniu i okaże się już w najbliższych tygodniach. W minionym tygodniu odbyło się spotkanie Głównego Inspektora Farmaceutycznego z przedstawicielami branży farmaceutycznej. Na tym spotkaniu rozmawiano między innymi o tematach związanych z budowaniem odporności systemu ochrony zdrowia w Polsce w odniesieniu do doświadczeń pandemii COVID dziewiętnaście i trwającej wojny w Ukrainie. Prowadzimy aktywny dialog z przedsiębiorcami, staramy się być transparentni i przewidywalni. Rozumiemy, jak ważne jest poczucie bezpieczeństwa w prowadzeniu biznesu. Wiemy, jak istotne jest zaufanie przedsiębiorców do administracji. Chcemy to zaufanie budować, mówiła minister Ewa Krajewska. Podczas tego spotkania przedstawiciele Głównego Inspektoratu Farmaceutycznego przedstawiali, jak zmieniła się funkcja i rola G I F w wyniku pandemii, ale także w wyniku wojny na Ukrainie. Natomiast Ewa Krajewska podkreślała, że priorytetem Inspekcji Farmaceutycznej będzie przede wszystkim zapewnienie nieprzerwanego dostępu pacjentów, polskich pacjentów do leków w polskich aptekach.
W minionym tygodniu prezydent Andrzej Duda podpisał bardzo ważną dla farmaceutów i techników farmaceutycznych ustawę, nowelizację ustawy o zawodzie farmaceuty oraz nowelizację ustawy Prawo farmaceutyczne. Mowa oczywiście o ustawie, która nadaje farmaceutom i technikom farmaceutycznym taką samą ochronę prawną, jaką posiadają funkcjonariusze publiczni. Proces legislacyjny tej nowelizacji oczywiście trwa już od kilku miesięcy. Opisywaliśmy go na każdym etapie na portalu M G R kropka farm. Przypomnijmy, że inicjatorem tego projektu, bo to był projekt poselski ustawy, był poseł Lewicy Krzysztof Śmiszek, natomiast inicjatywa tego typu zmian legislacyjnych wyszła z Dolnośląskiej Izby Aptekarskiej, gdzie prezes Marcin Repelewicz już od grudnia mówił o potrzebie wprowadzenia dla farmaceutów takiej właśnie ochrony, ochrony w trakcie wykonywania obowiązków zawodowych przez farmaceutów w aptekach. No a w trakcie prac w Sejmie do tej ochrony dodano także oczywiście techników farmaceutycznych i obecnie obie te grupy już wkrótce będą mogły się cieszyć specjalną ochroną prawną, ochroną taką samą, jaka przysługuje funkcjonariuszom publicznym. Prezydent podpisał ustawę, ale musi ona jeszcze zostać opublikowana w Dzienniku Ustaw i dopiero po czterdziestu dniach od tego momentu, od momentu opublikowania w Dzienniku Ustaw, wejdzie ona w życie i wtedy zacznie obowiązywać ochrona prawna taka sama, jaką posiadali, posiadają funkcjonariusze publiczni dla farmaceutów oraz dla techników farmaceutycznych. I to już wszystko w tym farmaceutycznym podsumowaniu tygodnia. Bardzo dziękuję za uwagę. Oczywiście po więcej informacji z rynku aptecznego, rynku farmaceutycznego zapraszam na portal M G R kropka farm. Tam codziennie w pocie czoła przygotowujemy dla Was nowe doniesienia z rynku aptecznego, rynku farmaceutycznego. Zachęcam także tradycyjnie do czytania naszego magazynu dwumiesięcznika M G R kropka farm, który jest największym tego typu czasopismem dla farmaceutów w Polsce, a już wkrótce ukaże się jego nowy numer. Nowy numer wyjątkowy, wyjątkowe specjalne wakacyjne wydanie, w którym przygotowaliśmy mnóstwo bardzo ciekawych atrakcji, ale przede wszystkim ten numer będzie pierwszym numerem naszego magazynu, który będzie dostępny w całości bezpłatnie. Więcej szczegółów już na początku przyszłego tygodnia. Serdecznie zachęcam do śledzenia portalu M G R kropka farm. W farmaceutycznym podsumowaniu tygodnia to już wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam już wkrótce.